Siemaneczko, witam Was, Buch Blantowski z nowym filmikiem z GTA 5. I mam dzisiaj dla Was zajebistą wiadomość. Mamy nową aktualizację w GTA 5. Magazyn Mackenzie'ego, lotnisko Mackenzie'ego można kupić. Za chwilę do tego przejdziemy. Na samym początku oczywiście witam, pozdrawiam oglądających, Buch Blantowski, wasz ziom. Elo. No jak widzicie, jest dostępny magazyn Mackenzie'ego, który pokazywałem Wam już kilka miesięcy temu. A tutaj jest już możliwy do kupienia oficjalnie w grze dla każdego gracza. Jeżeli chodzi o szczegółowy opis, warto sobie obejrzeć filmik podpięty w opisie. Tam widać cały ten magazyn. Tak, takie to jest proste. Oprócz magazynu mamy jeszcze nowe pojazdy, dwa samoloty, helikopter, więc zostańcie ze mną do końca. Przechodzimy do następnej części, do Legendary Motorsport. No i tutaj mamy Conqueta D5, kolejny nowy samochód, który możecie zdobyć w GTA 5. Na bieda sklepie nie ma nic. W Warstocku tutaj mamy bombuszkę, która będzie można strzelać. Sorry, tytan, to nie bambuszka, to tytan. Nowego przerobionego tytana, którego też już pokazywałem Wam na filmikach wcześniej. Jeżeli chodzi o specyfikację, możecie obejrzeć sobie ten poprzedni filmik. No i tutaj jest coś, co jest naprawdę fajne. Tutaj mamy taki helikopter z opcją Cargo Boba. On też ma działka. Bardzo fajna sprawa. Tutaj myślę, że w jakimś shorcie pokażę Wam, o co chodzi. No i ostatni pojazd. Mamy samolot. Nie wiem, czy to już było, czy dopiero teraz wyszło, ale dam Wam znać, że jest. Elo!